Cześć, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w dziesiątej, ostatniej części naszego maratonu. Za chwileczkę zobaczymy, czy uda nam się dzisiaj coś tutaj dorzucić do, do puli wygranych, do wygranych, które tam udało nam się e, zdobyć w poprzednich odcinkach. E, dzisiaj dziesiąta część, mam dziesiątkę. Ostatnio była dziesiątka, ale niestety przegrana, także mam nadzieję, że teraz ta dziesiątka okaże się wygrana. Do tego mam tutaj bingo z numerem szesnastym, Presto z numerkiem osiemdziesiąt dwa i zdrapkę Win for Life z numerem dwadzieścia pięć. Także ostatni odcinek z tej serii. Wkład oczywiście dwadzieścia euro. I na końcu zrobię takie ogólne podsumowanie. Zobaczymy, jak z tym odcinkiem nam się to tutaj wszystko skumuluje. Trzymajcie mocno kciuki za ostatni odcinek. Oczywiście zostawiajcie łapeczki. No i zobaczmy, jak tutaj nam dzisiaj pójdzie. Zaczniemy od zdrapki Presto. Wersja kolorystyczna niebieska. Tutaj szukamy kwoty. Zobaczmy. I mamy niestety zero, także pierwsza zdrapka przegrana. Teraz Win for Life. Szukany symbol to okulary. Mamy tak, bęben, palmy, czapkę, także niestety ta zdrapka również przegrana. To może dzisiaj chociaż bingo tutaj nam dopisze. Mamy tak, trzydzieści osiem, siedemdziesiąt jeden, dwadzieścia osiem, siedemnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, następne liczby dwadzieścia jeden, siedemdziesiąt siedem, czterdzieści, pięćdziesiąt jeden, osiemdziesiąt pięć, pięćdziesiąt siedem mamy tutaj. Następnie mam tak dwójkę tutaj u góry, dwadzieścia trzy, o tutaj tylko szesnastki, tutaj ósemki nam brakuje, dziewięćdziesiąt, tutaj osiemdziesiąt osiem brakuje, trzydzieści pięć, no tutaj trzydzieści jeden, także duże są szanse na jakąś wygraną. Mamy tak czterdzieści trzy póki co. Tutaj już jest pusto, także ostatnia liczba. I mamy osiemdziesiąt jeden, także no niestety kusili, kusili i niestety ostatnia zdrapka tutaj jest przegrana. I przechodzimy do ostatniej zdrapki w dzisiejszym odcinku, w całym naszym tym maratonie, dziesiąteczka, także mam nadzieję, że ta dziesiątka tutaj nas uratuje i że ten wynik końcowy będzie jeszcze lepszy. Tutaj standardowo zacznę właśnie od tej drugiej gry. Szukamy tutaj czterech liczb, a bonusy sobie zdrapiemy na końcu. Tutaj tak, szukamy dziewiątki, czternastki, dwadzieścia dwa i dwudziestki. Także takie mamy liczby. No i zobaczmy, mam nadzieję, że coś tutaj znajdziemy. Mamy tak, siedemnaście. Dziewiątka mamy wygraną, ale super i cieszę się, że tutaj już na wstępie jest wygrana, także no kamień z serca, fajnie, coś będzie tutaj. Tutaj mamy trzynastkę, bliziutko, może jeszcze coś tutaj znajdziemy. Oczywiście tutaj wygrane się sumują, także im więcej liczb, tym lepiej. Tutaj mamy jeszcze jedynkę, jedenaście, ósemka, blisko dziewiątki, trzydzieści osiem, trzydziestka, trzydzieści siedem, niestety trzydziestek nic nie mamy. E, tutaj mamy jeszcze trzydzieści dwa i jeszcze siódemeczka. Tutaj już jest kodzik do skanowania i ostatni rządek. Mam tutaj dwunastkę, dwadzieścia pięć, trzydzieści dziewięć i na końcu dziewiętnastka. Także mamy tutaj jedną liczbę, jedną wygraną. Może teraz właśnie zdrapię bonusy, no bo jak tutaj będzie piętnaście euro czy dwadzieścia, no to już wiadomo, że w bonusach nic nie będzie. A jeżeli będzie jakiś bonus, no to tu będzie coś, będzie stuwa albo coś więcej. Także teraz zdrapiemy bonusiki.
Jeżeli jakiś bonus będzie, no to będzie super wygrana. Tutaj niestety zera. Tutaj również. Tutaj również pusto. Tutaj również. No i tutaj również, także no. E, także mamy tutaj jedną liczbę, w bonusach niestety puściutko. O, tutaj chyba nie widzieliście, także w sumie teraz już nie wiem. Także pokazuję jeszcze raz. Tutaj niestety puściutko. E, i mamy tutaj e, dziewiątkę. Także zobaczmy, czy będzie zwrot, czy może coś więcej, czy może jakaś fajna wygrana, czemu nie? O, mamy zero. I co tutaj mamy? Mamy dwadzieścia euro, także fajnie. Także no, dzisiejszy wkład na odcinek nam się zwrócił. Jesteśmy na zero. No i fajnie, że właśnie tutaj ta zdrapka uratowała ten ostatni odcinek. Wynik jest lepszy i mogę już Wam powiedzieć, że, że właśnie pięć zdrapek z dziesięciu wygrało, jeśli chodzi o Cash Mania. Także na pewno lepiej jest niż, niż bym kupił całą paczkę, bo wtedy trzy, czasami rzadko czwarta bywa wygrana, także tutaj lepiej na pewno na tym wyszedłem. Teraz szybko sobie wszystko zliczę i za chwilkę wrócę do Was z takim ogólnym podsumowaniem. Także bardzo serdecznie zapraszam. Już jestem z powrotem, moi drodzy. Tutaj już sobie wszystko zliczyłem i muszę powiedzieć, że wynik jest całkiem, całkiem, chociaż oczywiście mogło być lepiej. Standardowo no dużo pustaków. Tutaj wszystkie zdrapki przegrane. Także jest ich sporo. Cash Mania pięć przegranych, pięć wygranych. A jeśli chodzi o wynik, jeśli chodzi o wynik, jeśli chodzi o Cash Mania, to mamy tak sto dwadzieścia euro ze stu pięćdziesięciu. Także no bardzo, bardzo dobry wynik. Na pewno bym chyba, znaczy no ciężko by było chyba wy-, wyjść z paczki normalnej z takim wynikiem, także tylko trzydzieści euro na minusie. Myślę, że, że całkiem, całkiem nieźle. Później mam tak, zdrapkę Presto, czyli to są zdrapki przegrane. Już teraz pokazuję zdrapki wygrane. Tutaj mamy tak, zdrapkę Cash Mania. Tutaj mieliśmy tak, dzisiaj dwadzieścia euro. Tutaj jedna piętnastka, kolejna piętnastka. Tutaj fajna wygrana trzydzieści euro i najlepsza wygrana czterdzieści euro w zdrapce numer cztery. Także pięć zdrapek wygrało, połowa. Jeśli chodzi o zdrapki Presto, to cztery zdrapki wygrały z dziesięciu. Tutaj mamy jedynkę, jedynkę, jedynkę i raz dwójka, czyli mamy tutaj pięć euro z dziesięciu, także zwróciła się połowa.
Jeśli chodzi o bingo, to, to tutaj również cztery zdrapki z dziesięciu wygrały. Niestety każda miała tylko zwrot, także tutaj mamy dwanaście euro z trzydziestu. I najgorzej tutaj wypadły, wypadła zdrapka Win for Life. Jedna zdrapka wygrała z dziesięciu, no ale tutaj była dwójeczka, czyli tutaj minus osiem euro. Tutaj mam taką ściągę, także możecie sobie jeszcze zobaczyć. Także tutaj mam łącznie, tego nie powiedziałem, ogólna inwestycja dwieście euro, zwrot sto trzydzieści dziewięć, także no prawie siedemdziesiąt procent zwrotu, myślę, że bardzo, bardzo fajnie. Minus sześćdziesiąt jeden euro, ale dzięki temu, że oglądaliście reklamki, także dzięki Wam tutaj ten minusik się zmniejszył, za co bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Jeśli o mnie chodzi, to jestem jak najbardziej tutaj zadowolony. Myślę, że wyszło całkiem przyzwoicie. Co prawda liczyłem na jakiś plus, jakiś fajny plus właśnie na wakacje, no ale niestety tym razem się nie udało. Na pewno będę drapał jeszcze tą zdrapkę Cash Mania, także będziemy szukać tych bonusów. Właśnie jedyny minus tego drapingu, tego maratoniku jest taki, że właśnie nigdzie nie udało się znaleźć stóweczki. Liczyłem na to, no ale niestety tym razem się nie udało. No ale tak jak mówiłem, na pewno będę jeszcze drapał często tą zdrapkę i na pewno często również pojawi się zdrapka bingo, bąbelkowe bingo, także na pewno te zdrapki nieraz jeszcze u mnie zobaczycie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za całą obecność na moim maratonie, za wszystkie łapeczki, za to, że oglądaliście reklamy. Jest mi bardzo, bardzo miło. No i zapraszam na przyszłe odcinki. Myślę, że teraz częściej będę tutaj jak na razie drapał zdrapki polskie, albo może właśnie jakieś pojedynki właśnie ze, ze zdrapką Cash Mania. Tego jeszcze nie wiem, czas pokaże, także śledźcie mój kanał, zostawiajcie również subskrypcję, jeżeli ktoś jest tutaj pierwszy raz. No i zapraszam raz jeszcze na kolejne odcinki. Dziękuję pięknie raz jeszcze za uwagę. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa.